I jesteśmy już z MVP tego spotkania, Cezary Łuczak. Nie widziałeś zegaru pod koniec tego spotkania, <laughs> miałeś hat-trick na nodze.
Nie, myślałem, że mam czas. Myślałem, że mam sporo czasu, jeszcze jakieś 10 sekund co najmniej, ale wyszło inaczej.
Przede wszystkim przekazuję dla Ciebie nagrodę od naszego sponsora. W tym spotkaniu mierzyliście się z drużyną, która jest bardzo blisko Was w tabeli, więc dla Was taki był mecz, żeby gdzieś oddzielić się od takiej strefy środkowej. No i udało się, pokazaliście się z dobrej strony, Bojary są bliżej teraz tego szczytu. Jak Wam w ogóle ten sezon na razie idzie, bo można powiedzieć, że poprawiliście się względem poprzedniego sezonu.
Tak, mamy więcej ludzi całkowicie. Wcześniej mieliśmy problem z ludźmi, żeby w ogóle nazbierać tych ludzi na mecz. Teraz mamy w ogóle z czego wybierać, tak dalej. Chcielibyśmy gdzieś w tej pierwszej piątce to na 100%. Myślę, że będziemy, ale czy wyżej, to zobaczymy.
I takie pytanie, mam takie luźne pytanie na koniec.
Mam nadzieję.
Jak gracie, to w ogóle słyszycie, co tam do was Arek krzyczy, bo...
Ja się nauczyłem ignorować to już całkowicie. Wcześniej gdzieś tam mnie to lekko irytowało czy coś. Arek też już coraz mniej krzyczy, całe szczęście, bo wcześniej było jeszcze gorzej moim zdaniem. Teraz jest w miarę spokojnie, jak na niego. No, ale stara się podpowiadać, ma dobre intencje, nie ma złych intencji w tym całym krzyczeniu i tak dalej, ma dobre intencje.
Nie no, oczywiście tutaj żartujemy. Jak widać, czym mniej Arek tutaj ekspresyjnie przy ławce, tym lepiej idzie. Tyle, Cezary Łuczak, jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję.
Bojary wygrywają z M-FIRE. Zapraszamy na transmisję za tydzień.